Eldarzy to starożytna rasa kosmitów. Z zewnątrz przypominają oni hominidy z dawnej Terry. Jednak analiza ich wnętrzności ukazuje, że są tak obcy ludzkości, jak i inni Xeno. Ich zdolności fizykalne są większe od tych ludzkich. Przeciętny Eldar jest szybszy, zwinniejszy, ale i silniejszy. Ma znacznie mocniejsze kości, mniej tkanki tłuszczowej, a jego mięśnie i stawy wytrzymują większe napięcia. Umysł Eldara jest bystrzejszy i bardziej błyskotliwy, zdolny do szybszych i precyzyjniejszych analiz. Eldarzy kiedyś dominowali w galaktyce, ale obecnie są rasą wymierającą. Po upadku Eldarzy stracili swoje główne planety i obecnie są rozproszeni pośród gwiazd galaktyki Drogi Mlecznej, jako kosmiczni uchodźcy, należąc do różnych frakcji i innych przynależności. Asurianie zamieszkują statki wielkości kontynentów, znane jako Craft Worlds, czyli światostatki, utrzymujące pod wielkimi kopułami i szklarniami całe ekosystemy. Drukhari, mroczni Eldarzy, zamieszkują starożytne miasto w Pajęczym Trakcie, znane jako Commorragh, gdzie dalej oddają się plugawemu hedonizmowi, który zgubił ich cywilizację. Eksodyci zamieszkują zielone dziewicze światy, odrzucając podbój gwiazd na rzecz życia z przyrodą, a pozostali Eldari podróżują po galaktyce jako wyrzutki, renegaci, korsarze czy piraci, znani jako Anharte. A w całej galaktyce istnieje jeszcze kilka innych grup i podgrup Eldarów. W przypadku zagrożenia niemal każdy Eldar jest w stanie stanąć do walki. Mężczyzna czy kobieta tworzą milicję wysokosprawnych wojowników. Jednak prawdziwa siła militarna armii Eldarów pochodzi od ich wysoce wyspecjalizowanych wojowników aspektu. Wojownicy aspektu to tacy Eldarzy, którzy wybrali podążanie ścieżką wojownika. Zamiast parać się jak swoi koledzy rzemiosłem, nauką czy sztuką, oni decydują się być żołnierzami, maksymalizując swoją sprawność fizyczną i umysłową. Dołączają wtedy do jednej z kaplic aspektu, wybierając swoją specjalizację, a następnie szkolą się pod okiem egzarchów, mając na ustach pieśni o czynach Lorda Feniksa, lorda ich szkoły wojownika. Sponsorem filmu jest sklep Zagrajnik Shop. Robiąc zakupy poprzez link w opisie na sklepie Zagrajnik Shop, pośrednio wspierasz mój kanał. Poprzez sklep możesz kupić figurki do Warhammera 40 000, figurki Joytoy, ale i nowe modele w preorderze od firmy Games Workshop, takie jak Lordowie Feniksa czy Krigan, kiedy tylko preorder się pojawi dostępny. Eldarzy przed swoim upadkiem mieli bogaty panteon bogów. Jednak wraz z zagładą ich cywilizacji rodząca się Slaanesh pożarła eldarskich bogów. Przetrwała tylko Isha, którą uwięził Nurgle, oraz Ciogorak, który ukrył się w pajęczym trakcie. Tymczasem wyklęty bóg Khaine o krwawych rękach, jako ostatni, stanął do walki ze Slaanesh i Khornem. Pojedynek jednak przegrał, ale nie zginął. Jego esencja została rozbita na miliony kawałków.
Dzisiaj każdy aspekt wojownika reprezentuje jedno z oblicz eldarskiego boga wojny, Khailimenshi Khaine'a. Paradoksalnie bowiem przecież przed upadkiem to Khaine za swe zdrady był przeklęty klątwą krwawych rąk i w większości eldarskich mitów był wrogiem ich rasy i ich bogów. Teraz jednak był ich ostatnim obrońcą, w swoim gniewie pragnącym zemsty na Slaanesh. Każda ze szkół wojownika, zwana Kaplicą Aspektu, szkoli Eldarów w jednej z postaw eldarskiego boga wojny i gniewu Khaine'a. Ucieleśnia specyficzny aspekt eldarskich działań wojennych. Każda świątynia została założona tysiące lat temu przez jednego z Lorda Feniksów, legendarnych arcymistrzów swojej sztuki wojny. Nie da się powiedzieć, ile istnieje konkretnie szkół aspektów, jednak istnieje kilka najbardziej znanych i powszechnych. Świątynia Dire Avengers, Strasznych Mścicieli, reprezentuje zmysł taktyczny pola walki, uczy swoich wojowników działań w drużynach i oddziałach uderzeniowych stanowiących elitarne siły i forpocztę armii Eldari. Świątynia Karmazynowych Łowców uczy swoich podopiecznych w niebezpiecznej jeździe na śmigaczach, myśliwcach wśród ogromnych przeciążeń i walki powietrznej. Świątynia Mrocznych Żniwiarzy reprezentuje aspekt Khaine'a, jakim jest zniszczenie i śmierć. Jej adepci specjalizują się w broni strzeleckiej o wielkiej mocy i dalekim zasięgu. Świątynia Ognistych Smoków, niczym tytułowe mityczne bestie, do bitwy rusza w blasku płomieni, gorąca i eksplozji, niszcząc wrogie pojazdy i bunkry. Wyjące Banshee to kobiecy aspekt bytu Khaine'a, absolutna furia wojowniczek, które w walce są niczym tańczące baleriny. Niczym mityczne banshee z koszmarów do walki ruszają z przeraźliwym krzykiem, który paraliżuje wrogów, a w bliskim dystansie są mistrzyniami szybkich ciosów miecza i piruetów ze sztyletami. Świątynia Błyszczących Włóczni jest dla wojowników, którzy walkę chcą zakończyć jednym precyzyjnym ciosem, co często sprawia, że jej adepci są eldarskimi lansjerami. Świątynia Uderzeniowych Skorpionów reprezentuje siłę, wytrzymałość i pragnienie krwi w bliskiej walce. Jej przywdziani w zielonie pancerze wojownicy w bliskim dystansie rzucają się z piłomieczami na wrogów, w walce wręcz pokonując wroga za pomocą siły i własnej furii. Świątynia Pikujących Jastrzębi to szkoła wojny dla wojowników niebios, którzy na plecakach grawitacyjnych i odrzutowych zeskakują z powietrza na wroga. Świątynia Pająków Osnowy reprezentuje aspekt Khaine'a, jakim jest podejmowanie ryzyka. Pająki osnowy zdają się być najbardziej straceńczą formacją, która odrzuca swoje ja na rzecz zwycięstwa, niemal całkowicie inspirując się pająkami, które z nory rzucają się na ofiarę uwięzioną w sieci. Poprzez osnowę teleportują się tak na polu bitwy, jak i pomiędzy frontami, co naraża ich duszę na pożarcie przez Slaanesha, jednak zapewnia im znaczącą przewagę w walce.
W całej galaktyce jest dużo świątyń, aspektów Khaine'a i kaplic do jego religijnego wyznania. Prowadzą je egzarchowie, Eldarzy, którzy całkowicie zatracili się w ścieżce wojownika i nie mają już dla siebie innego miejsca w eldarskim społeczeństwie. Są oni też jednocześnie kapłanami boga Khaine'a, rozszerzając pośród Eldarów wiarę w tego krwaworękiego boga. Najczęściej jednak świątynie aspektów można znaleźć na pokładach światostatków, gdyż też tam są najbardziej bezpieczne przed nagłym atakiem i zniszczeniem przez innych. Przeciętny światostatek ma na swoim pokładzie kilka do nawet tuzina świątyń aspektów i podobną liczbę egzarchów. Jednak tak jak w całej galaktyce jest wiele poszczególnych świątyń aspektów, tak też w całej galaktyce jest tylko po jednym Lordzie Feniksie na każdą z nich. Lordowie Feniks to niemal mityczni arcywojownicy, którzy opanowali szkołę swojej kaplicy do perfekcji. A nawet tworzą nowe jej odłamy i aspekty na bieżąco. Powiada się, że Lord Feniks jest założycielem swojej świątyni. Jak to możliwe, że żyją oni tak długo i nigdy nie zginęli na polu bitwy, ani nie umarli ze starości? Nie jest to możliwe. Lord Feniks bowiem nie jest jedną osobą, jest czymś znacznie więcej. Lord Feniks to idea, to persona przywdziewana przez kolejne wcielenia kolejnych wojowników aspektów. Lordowie Feniks to egzarchowie tak pradawni, tak dostojni i szanowani, tak wyniesieni ponad resztę swojej rasy, że już nie mają żadnych świątyń ani światostatków, które mogliby nazwać swoim domem. Wędrują oni bez ustanku po kosmosie, przemieszczając się od jednego świata do drugiego, nieustannie pędzeni instynktem wojny, przyciągani jakąś tajemniczą mocą do miejsc wypełnionych niebezpieczeństwem i desperacką potrzebą. W momentach krytycznych pojawiają się nagle, czasem jeden, czasem w grupie, w zależności od zagrożenia, jakie stają przed nimi. Posługując się eldarskim pajęczym traktem, przemierzają oni kosmos, światostatki czy dziewicze planety, pokłady statków korsarzy czy ulice Komora. Podążają oni śladami Boga Krwaworękiego. Imiona władców Feniksów są prawdziwą legendą we wszystkich światostatkach, a ich czyny od wieków żyją w opowieściach Eldarów. Nikt nie zna dokładnej liczby Lordów Feniksa w galaktyce, bowiem niektórzy z nich pojawiają się tylko sporadycznie, a inni na długie tysiąclecia znikają, by nagle niespodziewanie powrócić. Niektórzy z pewnością zginęli w dalekich zakątkach wszechświata, pozostawiając swoje zbroje porzucone na obcych światach, które teraz czekają na to, by nowy wojownik aspektu odnalazł je, przywdział i wypełnił swoje przeznaczenie, stając się bohaterem w nowym cyklu wojny i śmierci.
Lordowie Feniks według legend eldarskich byli pierwszymi bohaterami w czasach kataklizmu upadku ich rasy, którzy poprowadzili armię uchodźców do nowej przyszłości, niosąc przy sercach duchowe kamienie aspektów wojowników. Legendy eldarskie opowiadają o mitycznym Asurmenie, pierwszym lordzie Feniksa, który założył świątynię Dire Avengers i wyszkolił Asuria, kolejnych lordów Feniksów, którzy niczym mityczny ptak odradzający się w płomieniach mieli również poprowadzić rasę eldarską do odrodzenia. Mitologia eldarska opowiada, że Feniks Lordowie wezmą udział w Ranadandra, ostatecznej bitwie, w której chaos zmierzy się z materialnym światem. Lordowie Feniks, ich tytuły przetrwały tysiąclecia. Gdy jeden z nich zginie w boju, jego miejsce zajmuje inny Eldar, który przywdziewa zbroję i przejmuje tożsamość poprzednika. W ten sposób Lord Feniks odradza się w nowym cyklu życia, w nowym pokoleniu. Według podań w pancerzu każdego Lorda Feniksa znajduje się kamień duszy, w którym spoczywają dusze wszystkich Eldarów, którzy kiedykolwiek byli tym Feniks Lordem. Według tych samych opowiadań, choć wiele osób nosiło tę samą zbroję, umysł władcy Feniksa jest niezmienny. Jest kształtowany przez dominującą osobowość pierwszego i największego wojownika, który ją nosił. Do współczesnych legend o Lordach Feniksa, legend czasów końca, czasów Wielkiej Wyrwy, należą opowieści o takich herosach jak Asurmen, który bronił w pajęczym trakcie Ynnari i ich kapłankę Yvraine przed armią demonów Tzeentcha i Marines Tysiąca Synów, u boku Baharotha, lorda Swooping Hawks, walczącego swoją szablą i blasterem. Prowadziła do boju ich Jaina Zar, chcąca pomóc Eldradowi Ultranowi i Yvraine w ich planie przebudzenia eldarskiego boga śmierci Inneda. Jaina Zar walczyła też w czasie upadku Bieltan oraz broniła światostatek Saim-Hann przed inwazją. Walczyła w starciu na Ayatglas w czasie psionicznego przebudzenia, gdzie stoczyła pojedynek z demonicą Shalaxi Hellbane. Phoenix Lord Fuegan uzbrojony jest w okrutny ognisty topór i ognistą lancę, broń, która wypala wszystkich, którzy ośmielą się stanąć przed nim. Poluje on na siły chaosu w pajęczym trakcie i galaktyce. Maugan Ra, niczym żniwiarz, kosi wrogów eldarskich swoim działem shurikenowym wraz ze swoim bratem, wspomnianym wcześniej Baharothem. Mszczą się za krzywdy, jakich dostali w dzieciństwie ze strony plugawych sił chaosu, które zniszczyły ich macierzysty światostatek. I wreszcie Lykis, Eldar, który sam zachowuje się bardziej jak pająk niż Asurian. Bez strachu wskakuje on w osnowę, gdzie czyha na ofiarę, która wpadnie w zastawioną przez niego pułapkę. Jego zbroja posiada aż 4 kończyny, uzbrojone w podwójne death spinnery i miecz zwany Watarakan.
Lordowie Feniks należą do najstarszych i najbardziej czczonych bohaterów rasy Eldarów. Kiedy zostaną pokonani, ich esencja pozostaje uśpiona w zbroi, czekając na nowego wojownika, który ją założy, by ponownie obudzić ich moc i duszę, w razie gdyby okazał się godny połączenia się z nimi. To wszystko ode mnie na dziś. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które mnie wspierają. Dziękuję osobom, które wspierają mnie przez platformę Patronite, w tym Piotr Marzec, Damian O., Jakub Strus, Adam Kraska, Hattori Skurze, Krystian Niesiołbęcki, Jakub K., Adrian Rustom, Łukasz Jeziorski, Jakub Smaga, Hejter Kitan, Tomasz Maciejowski, Mikołaj Rutkowski, Piotr P., Mikołaj Dudziak, Kuba Zini. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie przez YouTube, w zamian za co otrzymują wcześniejszy dostęp do moich filmów. Jeżeli chcesz wesprzeć mnie jednorazowo, możesz to zrobić poprzez serwis zrzutka.pl. Wszystkie linki są w opisie. Bardzo dziękuję partnerom mojego kanału, w tym Instant Gaming i sklep Zagrajnik Shop. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Pozdrawiam.